W północno-wschodniej Bułgarii obowiązuje stan wyjątkowy. Trwają poszukiwania dzikiej czarnej pantery. Władze w regionie Szumen ograniczyły dostęp do Parku Narodowego i ostrzegły mieszkańców przed niebezpieczeństwem po tym, jak w poniedziałek znaleziono świeże ślady. Władze ostrzegły, że zwierzę jest niezwykle niebezpieczne i nie należy się do niego zbliżać.
Още един път да призова всички граждани на Шумен и гостите на града ни да преустановят опитите си да навлязат в природния парк. Ситуацията е изключително динамична. Тези мерки ги вземаме, за да запазим живота и здравето на хората, което е наша основна цел.
Zastawiono pułapki, a specjaliści pomagają w schwytaniu zwierzęcia żywcem. Operacja rozpoczęła się po opublikowaniu w mediach społecznościowych filmu przedstawiającego zwierzę przypominające czarnego lamparta, swobodnie wędrującego po największym parku w Szumen, popularnym miejscu spacerów czy pikników. Na terenie parku znaleziono szczątki jeleni i kotów, którymi żywiło się zwierzę. Ślady odkryto również w pobliżu kultowego pomnika w parku. Według śledczych zwierzę nie uciekło z zoo. Uważa się, że zostało nielegalnie przywiezione do kraju przez osoby prywatne, a następnie zostało wypuszczone lub uciekło.